Jak uczyć się języków obcych, mając A D H D? Czy to w ogóle jest możliwe? Czy w ogóle jest z tym jakikolwiek problem? Zapraszam. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał wszystkim, co dotyczy skutecznej nauki i nauczania języków obcych i nie tylko. I porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak to zrobić, kiedy mamy A D H D. Jeśli znacie ten problem, to wiecie, że bardzo często ludzie z A D H D są w takim zamrożeniu, czyli nie potrafią się zebrać do niczego, tak? I no, nie są w stanie sobie tego wplanować w dzień, nie są w stanie w tym wytrwać, nie są w stanie utrzymać tej dyscypliny. I ja już na ten temat trochę mówiłam o tym, jak się wyrwać z tego zamrożenia właśnie w nagraniu na ten temat, do którego Was odsyłam. Natomiast teraz porozmawiamy już stricte o tych językach obcych, jak to zrobić, aby jednak efektywnie się tych języków uczyć, bo jak najbardziej się da. Ja oczywiście opowiem Wam o tym z mojej perspektywy, jak to wyglądało u mnie przez całe życie i może będziecie się w tym mogli jakoś odnaleźć. Oczywiście pierwszym problemem, tak jak już wspomniałam, jest ten, jest to zamrożenie, ten freeze, z którego bardzo często nie da się wyjść. I ja akurat w ciągu mojego życia zawsze ten freeze wykorzystywałam. Robiłam to nieświadomie, nie wiedziałam, co to jest, nie wiedziałam nic na temat A D H D, ale wykorzystywałam ten freeze, ponieważ ja jestem serialowa dziewczyna, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo seriali oglądałam i w podstawówce, i w liceum, i będąc na studiach. Ja poświęcałam na to bardzo dużo czasu, bo szczególnie po południu czy pod wieczór, kiedy wracałam do domu z zajęć na studiach na przykład, to byłam wykończona. I dodatkowo jeszcze, jako że pracowałam jako instruktorka tańca i fitnessu, no to po prostu już, już miałam dość, już miałam absolutnie dość, to już było tylko dogorywanie wtedy, e, popołudniami, więc ja już wchodziłam w moje zamrożenie, już nic nie byłam w stanie zrobić tak naprawdę. Byłam bardzo zmęczona i po prostu oglądałam sobie te seriale na, w takiej półhipnozie. I dla mnie to zawsze, w moim przypadku to oczywiście zawsze były seriale w języku obcym i ja je oglądałam też w różnych językach, tak? Czyli na przykład lata temu Detektywa Monka oglądałam po angielsku i później po włosku też sobie obejrzałam. Czy Przyjaciół po angielsku, czy później po hiszpańsku sobie obejrzałam. Tak samo robiłam z filmami jeszcze na samym początku, wiecie, w dawnych czasach, kiedy, kiedy jeszcze nie było takich rzeczy jak Netflix, jak YouTube, w ogóle mało co było i jeśli się chciało coś oglądać, to trzeba było mieć to na fizycznym nośniku, na przykład D V D. I także ja miałam takie D V D i jako że nie miałam pieniędzy na więcej, to cały czas oglądałam te same i w taki sposób właśnie się frizowałam na koniec dnia. I dzięki temu bardzo dużo się nauczyłam, bo te wszystkie wyrażenia zostawały mi w głowie.
Po prostu całe zdania ze ścieżki dźwiękowej filmu zostawały mi na zawsze. Jeśli to był serial, no to też oglądałam w jednym języku, wiedziałam już, co się tam działo, kiedy oglądałam w drugim, no to mimo, że na przykład rozumiałam mniej języka, to i tak wiedziałam, o co chodzi, bo znałam to już wcześniej i dzięki temu mogłam po prostu lepiej rozumieć, mogłam rozwijać ten język dalej. Więc w taki sposób to u mnie wyglądało i w taki sposób ja wykorzystywałam właśnie to zamrożenie. Także jest to coś, co bardzo Wam polecam. Jeśli jesteś w takim momencie, że ciężko jest Ci się do czegokolwiek zabrać, to, no to polecam wtedy po prostu włączyć sobie taki serial i oglądaj. Ale oczywiście mamy jeszcze w A D H D coś zupełnie przeciwnego, taką po prostu nadpobudliwość, nadaktywność, gdzie nagle pojawia się ta energia do robienia wszystkiego i nie wiadomo, za co się zabrać. <laughs> I zajmujemy się wszystkim, tylko właściwie nie tym, czym powinniśmy. I w takiej sytuacji już seriali się oglądać nie da, bo wtedy cały czas chcemy się poruszać i to też może być przeszkoda. Więc jak znowu, jak to zrobić, aby jednak mm, umieć się uczyć tych języków? Jest coś takiego w A D H D jak hiperfokus, wiadomo, i można się sfokusować na tym konkretnym języku, którego się chcemy nauczyć. Oczywiście to nie, nie, to nie jest tak, że możemy się do tego zmusić. Jeśli nas to nie interesuje, no to nas nie interesuje. Ale co można zrobić, to wykorzystywać ten moment, kiedy ten hiperfokus jest i cisnąć. Po prostu jak najwięcej, jak najmocniej. I jako że ja również uczę się właśnie w taki sposób, nie byłabym w ogóle w stanie uczyć się systematycznie dzień po dniu, bo ja nawet zanim ja się zorientuję, że miałabym coś tego dnia zrobić, to już dzień dawno minął, prawda? Więc ym, absolutnie ja wstaję rano, ja nie pamiętam, co ja miałam zrobić. Ym, jak ktoś mówi, no to zrób sobie listę rzeczy do zrobienia, no to po pierwsze musiałabym pamiętać o tym, że miałam zrobić, później musiałabym wiedzieć, gdzie ona jest. Um, po, tak naprawdę to ja ich mam bardzo wiele i nie pamiętam, ile ich jest i gdzie one są, to na papierze, to w aplikacji, um, więc po prostu jest to jeden wielki chaos i, i tak um, jakby każdego dnia rano jest po prostu reset i jest y, biała karta i trzeba zaczynać od nowa. Także nie jest to takie łatwe do ogarnięcia i bardzo ciężko jest to sobie wplanować w taki zwyczaj. To by musiał być taki zwyczaj, jak wiecie, na przykład branie prysznica, tak? To jest akurat część mojej osobowości, więc ja za każdym razem po południu, szczególnie kiedy przychodzę do domu, zawsze biorę prysznic i już tak po prostu robię od, nie wiem, kilkudziesięciu lat, że biorę prysznic, myję głowę i jest załatwiona na ten dzień. Natomiast wiem, że wiele osób, jeśli nie zintegrowało sobie tego, to, to też zastanie ich noc, a oni jeszcze tego prysznica nie wzięli. Także to też tak może być i właśnie z nauką języków jest tak samo. Dlatego jeśli jest ten hiperfokus, to naprawdę kujcie żelazo póki gorące.
I ja z mojej perspektywy właśnie z jednej strony wymyśliłam bootcamp językowy, który właśnie był głównie przystosowany dla takich osób jak ja, które lubią intensywnie, szybko i krótko. Bo później to znika, nie? Później ten hiperfokus znika i my się koncentrujemy już na czymś innym albo mamy taki okres, że nie możemy się skoncentrować. Nie? Więc to jest przewidziane właśnie dla takich osób. Także jeśli macie w danym momencie tak, że wiecie, ok, to jest teraz ten moment, to warto się na taki bootcamp zgłosić. Do nas, na przykład z niemieckiego czy angielskiego, czy też gdziekolwiek indziej, jeśli uczycie się innych języków. I to dla osób z A D H D właśnie bardzo dobrze działa. I czasami właśnie piszą do mnie, mówiąc, że oni wiedzą, że oni nie byliby w stanie przejść takiego kursu, no bo to jest regularna praca każdego dnia przez niecałe trzy tygodnie. Ym, I z jednej strony tak, ale to zależy, czy masz w danej chwili zajawkę na to, czy nie. Jeśli nie masz, no to będzie trudno, ale jeśli masz, to kuj. Po prostu zrób to. I ja na przykład kilka lat temu zapisałam się na kurs rosyjskiego, który był fantastyczny, naprawdę był bardzo dobry, to był bardzo dobry kurs, ale to był kurs, który mm, odbywał się raz w tygodniu. I oczywiście nie pamiętam, ile tam było zajęć w tym kursie, w sumie chyba może kilkanaście. No i ja wytrwałam na tym kursie trzy tygodnie. Ym, już ten trzeci tydzień to już tak praktycznie się nie przygotowałam, bo już ja już miałam zajawkę na coś innego, tak? Więc to jest bardzo ciężkie. Jeśli by to był kurs skoncentrowany w tych dwóch tygodniach, trzech tygodniach, to ja, mając tę zajawkę, kiedy ja się na ten kurs zapisałam, to ja bym go przeszła i to by mi bardzo, bardzo dużo dało. Natomiast jako że to było tylko raz w tygodniu, to mnie to już dawno minęło. Później dostałam takiego okresu, że ciężko mi w ogóle było wysiedzieć, więc no musiałam z tego kursu po prostu zrezygnować i już później mi ta zajawka nigdy nie wróciła, też ze względu na to zniechęcenie, które wtedy przeżyłam tym kursem, tak? Więc mówię Wam, naprawdę kujcie żelazo póki gorące. Jeśli czujecie, że to jest ten moment, teraz chcę, to róbcie to. Poza tym opowiadałam Wam już też, nie pamiętam czy to tu na YouTube, czy chyba na Instagramie może, że ja cały czas miałam takie wrażenie w życiu, że to jest takie życie niewykorzystanych szans. Że tyle rzeczy mogłam zrobić, tyle rzeczy mogłam zrobić lepiej, ale tego nie zrobiłam właśnie ze względu na te problemy. I to jest cały czas takie, to jest cały czas autosabotaż, to jest podcinanie skrzydeł jakby samemu sobie, nie? Więc no niestety później trzeba żyć z tą świadomością, że mogło się, ale się nie zrobiło, prawda? Dlatego naprawdę, jeśli macie ochotę, to róbcie to, bo ta ochota, ta zajawka może minąć za kilka dni. I u mnie mija, dlatego ja pracuję projektowo. Zajmuję się jedną rzeczą bardzo intensywnie, jeśli mi to mija, to zajmuję się drugą rzeczą bardzo intensywnie i dla innych ludzi, dla postronnych obserwatorów może się to wydawać chaosem, natomiast w tym jest jakaś metoda w moim odczuciu.
Natomiast ktoś, kto nie widzi, jak ja to robię, tylko widzi efekt tego, to zupełnie tego nie widzi, że tam jest chaos. Wręcz przeciwnie, wielu ludzi mówi mi, że ja się wydaję bardzo taką porządną, zorganizowaną osobą, co jest absolutnie nieprawdą. Także dopóki macie tę zajawkę, to możecie bardzo wiele osiągnąć. I tak Wam jeszcze dam przykład mój z liceum. Ja w liceum zaczęłam się uczyć języka włoskiego. To był drugi język, jaki mieliśmy. Po pierwszym był niemiecki, to była klasa dwujęzyczna pięcioletnia wtedy. I od drugiego roku wszedł język włoski i tego niemieckiego się nie uczyłam. Ja nie miałam zajawki na ten język. Więc tak sobie bimbałam przez wiele, wiele, wiele lat, aż do studiów i na studiach dalej w Niemczech. Natomiast ten włoski od razu siadł i ja się go bardzo dobrze nauczyłam w ciągu tych pierwszych dwóch lat. Ja każdą wolną chwilę na to poświęcałam, więc kiedy skończyłam liceum, to fantastycznie znałam włoski. Miałam zdany certyfikat, natomiast tak naprawdę wszystko, czego ja się nauczyłam, większość, czego ja się nauczyłam, to odbyło się w ciągu tych dwóch pierwszych lat. I no później już mi ta zajawka minęła akurat z tego względu, że poznałam y, chłopaka i ym, no już się skoncentrowałam po prostu na czymś innym, bo myśmy się codziennie spotykali. On już wtedy był na studiach, te moje ostatnie dwa lata liceum on był na studiach. Y, I ja wtedy jeszcze właśnie kończyłam liceum i już się tak tym włoskim nie zajmowałam, no bo po prostu ym, codziennie się spotykaliśmy. Bo to tak wiecie jest, że jak się człowiek zakocha, no to później priorytety się y, zmieniają. Ale żeby tak, żebyście sobie tak nie myśleli, och, że ja już to wszystko, wszystko rzuciłam, to nie, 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 absolutnie. Ten chłopak, w ogóle ja wtedy akurat jak go poznałam, to miałam poprawkę z matematyki po trzeciej klasie, dlatego że ja nie rozumiałam w ogóle, co nauczyciel mówił, ja kompletnie tego nie rozumiałam. W podstawówce uwielbiałam matematykę, w liceum nie. I po prostu przestałam cokolwiek rozumieć, więc ja później przez całe lato chodziłam na korepetycje z matematyki raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu i musiałam się przygotowywać do tej poprawki, więc on mnie na tę korepetycję zawoził i jeszcze dodatkowo mi też tłumaczył rzeczy. I później ja zdałam tę poprawkę na piątkę, no i później już przez te dwa ostatnie lata liceum nie miałam takich problemów, no bo miałam mojego własnego inżyniera na studiach, który mi wszystko tłumaczył z tej matematyki, tak? Więc jakby nie, nie, on tutaj zupełnie mi nie zaburzył procesów uczenia się, wręcz, wręcz mi pomagał i później, kiedy też wyjeżdżałam na studia do Niemiec, to też oczywiście nigdy nie powiedział, żebym tego nie robiła, że on tego nie chce, wręcz przeciwnie, <laughs> zawiózł mnie tam i też przyjeżdżał zawsze na całe lato, uczestniczył w kursach intensywnych niemieckiego, żeby po prostu dojechać również do mnie, do Niemiec po skończeniu studiów w Polsce. Także ym, to też y, jakoś tak się rozgadałam w tym temacie, ale to też Wam chciałam powiedzieć, bo wiecie, to jest taki ważny wątek poboczny, żeby dobierać sobie partnerów mądrze. No a poza tym, kiedy ja jeszcze nie wiedziałam, że właściwie istnieje coś takiego jak A D H D, albo że ja mogę mieć A D H D, to napisałam rozwojownik nie tylko językowy właśnie na temat koncentracji, motywacji, dyscypliny. I to było moje podejście do tego tematu właśnie z mojej perspektywy mm, osoby, która to A D H D ma, ale nie zdawała sobie z tego sprawy i wypracowała sobie odpowiednie mechanizmy do ogarnienia tego wszystkiego. Także jeśli macie taki problem, no to bardzo Was zapraszam do tego rozwojownika. Ja wiem, że zresztą ten rozwojownik też, też pisałam etapami, bo jakby usiąść i napisać wszystko razem tak bardzo z dyscypliną, to by mi było ciężko, więc to też były jakieś tam projekty przeplatane innymi projektami oczywiście. Natomiast wiem, że osobom z A D H D może być ciężko to czytać, dlatego nagrałam właśnie audiobooka również i po prostu możecie robić w tym czasie coś innego i sobie słuchać, albo możecie nic nie robić i sobie słuchać. Także no, mam nadzieję, że Wam się to spodoba, a jeśli lubicie czytać, no to jest przed Wami około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stron, już teraz nie pamiętam, do czytania o tym, jak się zmotywować i jak się skoncentrować lepiej. I to jest właśnie pisane z perspektywy osoby z A D H D. Także to tyle na dziś, ale jeszcze chcę Wam na koniec powiedzieć, że bardzo często mm, słyszy się teraz takie głosy głupie strasznie, że o Boże, wszyscy to mają A D H D. Nie, to jest absolutnie nieprawda. Ktoś, kto tego nie ma, nie wie, co się dzieje w głowie osoby, która, mm, która zapomina wszystkiego, której się nic nie udaje i, i mm, której życie jest jednym wielkim chaosem. Tego się po prostu nie da zrozumieć, jeśli się tego samemu nie przeżyło. Także normalnym ludziom wydaje się to całkowicie normalne, że ktoś ma jakiś rytm dnia, tak wstaje rano, je, robi coś po kolei, tak jak się powinno robić, pamięta o swoich terminach, nie myli godzin, nie myli czasu. Natomiast osoba z A D H D no, czasami nawet nie zje, ponieważ o tym nie pamięta. I mimo, że jest głodna, to jakby myśli sobie zaraz, zaraz. I, i takie wiadomości też dostawałam ostatnio na Instagramie od Was, że po prostu no, ciężko jest w ogóle ogarnąć posiłek, tak? No bo jakby kiedy, prawda? <laughs> Więc jeśli ktoś mówi, że wystarczy się dobrze zorganizować, no to znaczy, że kompletnie nie ma pojęcia, jak to wygląda z drugiej strony. I to tyle na dziś. Niech hasłem dzisiaj na koniec, jeśli obejrzeliście do końca, również będzie znowu tutaj karamba z Don Pedro. To mi się tak spodobało, może teraz zawsze hasłem będzie karamba. Albo nie, bo to by było trochę nudne. No ale na dzisiaj niech będzie karamba albo Don Pedro. To albo to, możecie sobie wybrać. Napiszcie, czy podobała Wam się ta bajka. Linki do mnie, do rozwojownika, do bootcampu zostawiam tutaj pod filmem, a my widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje, nawet jeśli macie A D H D. I do zobaczenia. Pa, pa.